Jesteśmy w sklepie Scrummy w Warszawie i jest z nami Leon i Leon pokaże nam, co dzisiaj kupił w naszym sklepie. E, dobra, pokazujemy. Chcesz mówić, czy ja mam mówić?
Niech pani mówi.
Dobra. Mamy Skittles, oryginalny napój o smaku cukierków Skittles z U S A. Żelki azjatyckie o smaku coli, napój o smaku Chupa Chups, e, o smaku arbuzowym. Pojedynczy Jelly Straws Oreo w wersji Pokémon, które teraz można u nas kupić za trzy sześćdziesiąt. Czyli o smaku zielonej herbaty. Hiszpańskie żelki Vidal, to jest sztosik. M and M's Crunchy Cookies z U S A. Pojedynczy żelek Vidal w kształcie morskich zwierzątek. Tutaj mamy dinozaura, lizaczki Skittles, wersja azjatycka. Kolejne żelki, chyba ci podpasowały żelki, co? <laughs> Żelki Vidal. Leon, śmiało możesz sobie, e, wylosować, weź jeszcze sobie żelki, ty lubisz żelki, to może weźmiesz sobie jakiegoś gratisa od nas.
Dziękuję.
Dzięki wielkie, a po więcej wpadajcie na w w w kropka scrummy kropka p l i zapraszamy do naszego sklepu.